Weźmy na przykład grapefruit. Wzmacnia i uszczelnia ściany naczyń krwionośnych. Zapobiega powstawaniu żylaków, a gdy już są, przyspiesza ich gojenie. Wykorzystujemy grapefruit na grzybicę stóp, na celulit. Stosujemy na, do cery ziemistej jako maseczka oczyszczająca dla cery mieszanej. Następne weźmy głóg. Głóg stosujemy na dobrą pamięć, jagody głogu przeciw starzeniu, napar na działanie, ma działanie ściągające, a drobne zmarszczki znikają. Przygotowujemy napój na poprawę pracy serca, na kołatanie serca, na miażdżycę, na nadciśnienie, na pobudliwość nerwową. Przygotuje, przygotowywujemy również nalewkę i konfitury. Następnym jest ziele angielskie, które działa odkażająco. Zwalcza drobnoustroje chorobotwórcze, przeciwdziała zaparciom, zmniejsza fermentację zalegających treści pokarmowych w jelitach. Adres mailowy i link znajdziecie pod filmem. Dziękuję bardzo.